Witam koleżanki i kolegów. Przedstawiam filmek numer 36. Chcę Wam przedstawić tygrysy, gdyż te wcześniejsze się wyprzedały co do jednego. Może po kolei będę leciał. Klatka numer 4, samiczka z tygrysów. Klatka numer 5, samczyk przepiękny z tygrysów. To jest krzyżowana na linia Van Klaveren. Klatka numer 6, przepiękny samczyk, linia moja, linia Horemansa. Klatka numer 7, samczyk, linia DV Horemansa. Przepiękne gołąbki. Klatka numer 8, samiczka, linia moja złota para. Klatka numer 9, samczyk Louis van Klaveren, czysty, linia Sarkoziego. Przepiękny, pokaż się malutko, pokaż. Klatka numer 10, linia Horemansa krzyżowana na linię moją Miss. Klatka numer 11, samiczka, linia mojej Miss. Klatka numer 12, samczyk, linia mojej Miss. Klatka numer 13, linia mojego Horemansa, przepiękny samczyk, szklana oki. I klatka numer 14, samiczka, moja olimpijka, linia moja złota też para. Czyli to są gołąbki, jak tutaj widzicie, z mojej najwyższej półki. Są dostępne tygryski. Tych gołąbków mam bardzo wiele. Ktoś będzie chętny na te gołąbki, to po prostu proszę dzwonić 503 520 503 528 502 Robert Henkel, Polska. Tygrysy. Moje, nie jakieś tam inne. Pozdrawiam, dobry lot.